Siemaneczko ludziska, tu was host Max nie umie grać w trzeciej części pierwszego odcinka Embr. Więc teraz zapraszam was do miłego oglądania tych naszych prób walki z ogniem, z samymi nami. Mam nadzieję, że będzie was to tak samo bawiło, jak nas bawiło samo granie w to. Miłego oglądania, suby i lajki, zaczynamy zabawę. Czas start!
No to nie wiem.
<laughs> Nie wiem, czemu ja mam 4.
To tym bardziej nie wiem, czy mam 5.
Kupiła swego potem.
Dokładnie. Ja nie nic dodać, nic ująć.
To co, idziemy na średni?
No. A jakże?
Kurde, potrzebuję żetonik. 1, nie 3. No ten takie E.
Widzisz, patrz. Nieważne co zrobimy. Zawsze dostaniemy nowego.
Też możemy spróbować zdobyć żetony.
No przydałyby się, bo mógłbym kupić gacie dokładne.
No to możemy spróbować zrobić, wydobądź jak najwięcej przedmiotów z budynku, zanim wszystko pójdzie w dym. I za to możemy dostać takie E.
Dobra, dawaj to.
Wrzucam sobie opony do każdego.
<laughs> Porządki robisz w grze?
A nie mogę?
A wiesz, że jak wrócimy tutaj, to to będzie wyglądać tak samo?
No. Więc czym się zajmujemy? Nie ratowaniem ludźmi, a ratowaniem przedmiotów?
Tak.
Nie ma tu ludzi. Gdzie to wynosić? Do auta? Ja. Do auta. Nie no, skana... Jak ja mam to zrobić?
This come is money. Mamy gdzieś samochodu?
Tylko do samochodu?
Czemu te palety się ruchają? Trzeba poszukać.
Czy nie?
Tak to wychodzi.
A gdzie mamy samochody? Są, dobra.
To czemu uzyskana wartość jest...
Bo my już powinniśmy szukać pieniędzy.
Czemu to rośnie spada?
Pada, ja nie wiem, kochanie.
Patrz, uzyskana wartość jest 3. Mieliśmy 25 przed chwilą. Jak to działa?
Ale ja nic nie widzę takiego. Nie wiem, o czym mówisz.
Musimy, ja pewnie nie, to nie mamy do samochodu dawać, tylko gdzieś indziej.
A gdzie?
Nie wiem.
Poszukaj. Ja szukałem wokół budynku i nie widzę nic innego niż samochód.
Nie ma tu nic.
Ła, spadło mi się na dół.
Aha, jak wyciągnięcie chyba gdziekolwiek z budynku, to się robi zielone. Ja postawiłem tak stołek na zewnątrz i się zrobił zielony.
No, ja tak samo zrobiłem. Mhm.
No.
Mamy to po prostu wynieść z domu. Dobra, to będzie łatwe do zrobienia, tylko trzeba będzie to powtórzyć, no bo nie wiedzieliśmy, jak to działa.
A nie, tutaj też działa. Czyli po prostu wywalać No.
Gdziekolwiek za dom.
<laughs> Ale mnie stołem zaorał.
Umarłem. Dobra.
Mam hel do balonów. Kochanie, czy ty mi widzisz, ile masz HP?
Miałem pełne, jak tu wchodziłem.
Czemu wchodzisz w ogień?
Nie wszedłem w ogień.
No to niby jak umarłeś?
Jeszcze ognia nie było. Jak to? Ogień się pojawił, kiedy ja tu próbowałem wejść. Dobra, ale ta misja to jest łatwa do zrobienia, tylko trzeba to jakoś spróbować zrobić. No i umarłem.
<laughs> Embr Prime to wielkie oszustwo.
Jakie wielkie? Albo jak wielkie?
No to jeszcze raz to samo?
Tak. Jeszcze raz to samo.
Pamiętam, jaka to była miejsce. Czy to było to, czy nie? To było to? Ta mapa? Czy jakaś inna?
Ja nie wiem, ja nie widzę tych map.
Plota.
Chodź do mnie. Tu spójrz.
No tu.
Tu masz wszystko napisane.
Chyba tak, no.
Mówię, może być ta sama misja na innej mapie.
Debele by to zdobyć, no bo potrzebny jest pieniążek.
Ja, to jest to samo.
Ja się nawet nie zastanawiam, tylko lecę od razu na górę.
Gdzie?
Bo tam jest balkon i mogę z niego po prostu wszystko wyrzucać.
Proszę mi nie wynosić.
No.
Nie mogę wynieść jebanego stołu, bo jest za wielki. Jakieś rady?
Jakieś rady musisz pokombinować tak, albo po prostu pierniczyć to i kombinować z innym.
Kurde! Co się stało z tym stolikiem?
Jest telewizor plazmowy!
Tak, jest tutaj grze takie coś.
Pomożecie? Bo na parterze jakbyście pociągnęli z drugiej strony, to jesteście w stanie go wyciągnąć.
Gdzie on jest?
Tu, na parterze.
Ach.
Na stole stoi. <laughs>
Idę, idę, spróbuję.
Wziąłeś, nie?
Tak, tylko bardzo powoli idę.
Kurde, ten stół!
Ty się ci śpiesz.
Nie no, po prostu konkretnie to idzie nam.
Stół.
Gaz.
O, przyszłem z nim. O, jest zielony.
<laughs> Już się zaliczyło. Podawaj mi rzeczy, to ja będę wyciągać. <laughs> A puść. A nie wiem tymi krzesełkami.
Kurde, mam już 300, potrzebuję 900. Idę wyżej, próbuję coś ogarnąć.
To jest bardzo nic. O! Deska kolejna jest też warta. I zacięła się w tym. Śmieszna kula!
One wybuchają, jak to się zrzuca. Dobra, Max ciągle mi wchodzi, więc musimy się odsunąć od siebie.
O!
Ale co wybucha jak się ten...
Butla z helem.
A się spodziewałeś.
Dobra, tu już nic nie ma, wiesz? Wyłączyłem prąd tak w ogóle.
Super.
A, taki czajnik.
Ale będzie trudne do zrobienia ta misja.
Oj tak.
Na ile musimy uzyskać?
900.
Chyba mi się woda. Wiecie gdzie jest?
Nie, też ledwo wyjdę. Coś mi się skończyło. To mi się...
Dobra, nic z tym nie zrobimy.
Co, Max?
Nie, to nie ma sensu.
Ta misja nie ma sensu?
Zgadłeś.
Chodźcie, tu jest strefa wyjścia. Zlecenie nie udane.
Nie, nie.
No to jest.
Bardzo trudne to jest, ale krótkie. Szybko to idzie.
Musielibyśmy ubranie sobie kupić specjalnie do wynoszenia rzeczy.
Nie, to trzeba mieć specjalny EQ na takie zadanie.
No.
Mieliśmy bardziej pod mieszane zadania.
No.
A nie pod
A spróbujmy sobie tą jedną średnią misję.
No, ogarniemy sobie, że będziemy lepsi, to...
Znaczy ona niby jest nadal na łatwa, tylko jakby nowym miejscu.
trybie. Okej, okej. O kurczę.
Kamienice same.
To jest?
Co jest grane?
Świetni.
Klucz security? Dobra, otwarłem to.
Jak to otwarłeś?
Leżał obok.
A!
Siema człowiek w kiblu.
O, zwracać włączyłem.
Klucz 2, ale...
Otwieraj.
A nie, to nie jest ten klucz. Jakie security same? Zraszarze tu mają, wow.
Same klucze 03.
Ciekawe, musimy kupić.
02.
Już cię ratuję, babo. Ale prąd to szybko smaga.
Prąd, no bez ubrań to tak.
Dobra, <clears throat> znalazłem kolejnego człowieka i uratowałem.
Ale musiałem się trochę poświęcić i włazić w prąd.
Kolejny?
O, macie 01?
Już dwóch uratowałem.
Jak ty tu wlazłeś? No, <laughs> i to było zamknięte.
Kto?
Dobra, ale misja i tak jest zaliczona, bo jest 5 klientów trzeba uratować. 8 są wszyscy. Śmiesznie to wygląda jak Maxa widzącego, który wynosi hajs.
Pakuję do ciężarówki swojej.
Tutaj, no tutaj jeszcze jest jeden człowiek. Ten ostatni. Już nie? Jeszcze nie.
Nie, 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 idź, idź, leć tam.
Nie.
No, tam. Ten.
Mam go.
Masz go?
Tak, tylko że muszę wyjść tam, gdzie muszę być.
Ja.
Panie, ciężko mi powiedzieć, kurde, naprawdę.
Blisko schodów, daleko schodów, na którym piętrze?
Nie wiem, nie znam tej mapy. No zmarł mi, bo to jakieś gówno leży. A nic by to nie dało. Co by mi to dało? Co by mi to dało? Nic by to nie dało, nie zdążyłbyś. No trudno. Zrobiłem co mogłem. Normalnie. Zmarł. Ja też zaraz będę martwy.
Oj, umarłem przed tym strefą ratunkową. Możecie mnie podnieść?
Gdzie leżysz?
Przed strefą ratunkową.
Są dwie strefy, jedna z tyłu budynku, druga jest z przodu budynku.
Z przodu budynku.
To już zaraz sekundkę tam będę. No, przydałoby mi się, zdałoby mi się. Podlecz mnie, a ja idę ratować jakieś... Co się da finansowo.
Gdzie pować? Tam z podłoga jest lawą.
O Jezus Maria, tu już jest porządny pożar.
<laughs> Widzisz ten krzesło ciepło? No wywalaj to, ja będę wyrzucać.
Ja to ładuję do naszej ciężarówki.
Nasz stół.
Tak łatwo go wynieść.
Da się go wynieść. Go wcisnąć.
Kurde, zaczął płonąć ten jebany stół!
Fight.
<laughs>
O, woda.
O, dobra, mam go.
Jest jakiś komputer? Widziałem, kojarzyłem, że gdzieś tu komputer powinien być.
Na jakimś piętrze, no.
No wiesz, to jest kurde 50 dolców. Jak to ciepnę na naszą skrzynkę, to dostaniemy 50 dolców więcej.
O, tu są.
Kurde, udało mi się uratować plazmę.
Mogłeś to wciepać do naszego tego, do naszego auta.
Bliżej mam tamto miejsce.
O, nie mam już wody.
Dobra, padamy stąd. A widzisz? Teraz ja mam 4 gwiazdki, kochanie.
Nie? A ja mam 5. A ten trzymałem w rękach i umarł.
4.
Nie. Wynosiłem klientom rzeczy. I dawałem na naszą skrzynkę.
Nie.
I mam większy zarobek niż ty.
<laughs>
Bo tak to wszyscy dostajemy tyle samo pieniędzy.
No, większy zarobek, ale masz mniej gwiazdek.
Tak.
Aha, bo niektórzy albo po hajs lecą, albo lecą po wyniesienie.
Nie, ja wyniosłem rzeczy do nas na auto.
A to sobie bierz sobie rzeczy na auto. Ja wynoszę na auto tylko pieniądze, bo jest ich najwięcej i się mieszczą. To na auto zanoszę pieniądze, bo zielone do zielonego, nie?
Nie no, to pieniądze na auto się daje, żeby... Bo to są dla nas, to są dodatkowe, ukryte. Ale już nie będę brał pieniędzy, żeby zarobić tam 10 dolarów więcej.
Narzędzie ulepszenia.
No to zobaczę co...
Kupić lepszy toporek, nie? Killing. Suszarka. Rozdmuchuje ciepłe powietrze.
Ten lepszy toporek jest lepszy czy nie?
To suszarkę czasami się przydaje.
No.
No to kupuję.
Bo będzie można rozdmuchiwać ten gaz, nie?
Mhm.
No kupiłem. Kupiłem jakąś taką sikierkę z dwoma dziurkami. To jest tylko estetyczne, tak? Lepszy toporek.
Nie, nim się rzuca.
Aha.
No właśnie, zobaczę ustawienia, gdzie się rzuca ten, z granatem.
Wyrzucanie.
No na G, ale ja nie rzucam.
O! Hydrowizja. Biorę. Będę mógł zobaczyć, gdzie są źródła wody do napełnienia.
No, nie podoba mi się on.
Czemu tu twoje... To masz jakieś inne?
Ja mam takie toporki do rzucania.
Nie widzę ich, bo masz nic w ręku. <laughs> O, dobra, teraz widzę.
Dobra, teraz mam.
To może mi...
Ja i tak zmieniam je, bo myślałem, że to jest lepszy toporek, a on jest do rzucania, a potem nie masz toporka, więc to jest takie...
Ale możesz sobie wziąć jako dodatkowe, nie musisz zastępywać. Masz przecież więcej miejsc.
Pierwsze mam od woda, toporek, suszarka, ten stojak, który psika, drabina. A tego, nie, ja, dobra, już mam miejsce.
To.
Ten tablet mogę wziąć, kompletnie nie używam.
Nie potrzebujesz? Nie będziesz wiedział, gdzie szukać kolesi, nie?
Tak nie umiem ich szukać, więc się zajmuję czyszczeniem rzeczy.
7.
Prawie zgadłem. Ej, nie wolno widzę.
Będzie sporo edytowania. To nieważne. Jakie to jest zbagowane.
Co?
Jakie to zbagowane. Zbagowane.
Oj tam, oj tam, troszkę.
Oj tam, oj tam.
Wybrałem jakąś mapę? Nawet nie wiem.
No jest tu jakaś mapa.
O, jakaś nowa, no.
Ratunek łatwy.
Biuro U-Work. <laughs>
Poczekaj, nazwijmy jakoś to najbardziej basicowo. You work. To są te pewnie, oni organizują pracę innym. To są te.
Albo po prostu jakieś biuro.
O kurde. Mam wyjawy problem. A.
A ale ja nie
Gdzieś drzwi wchodzi się.
Czemu mi nie zastąpiło broni? Mam znowu zwykły toporek.
Aha, to są drzwi, gdzie ci musi popłynąć prąd. Dobra, otwarłem je.
Tak.
mam oczy?
A jakie?
Są zraszacze gdzieś.
Takie?
<laughs> Otworzyłem człowiekiem!
Ktoś wyłączył mi drzwi. Może jakiś sposób jest tutaj naprawić ten cały system.
Otwierasz człowiekiem drzwi, jak coś, jak potrzebna jest twarz.
Jak się tu otwiera drzwi?
Jak jest twarz, to jakimś ludziem. Musisz wziąć człowieka i nim otworzyć.
Aha, zabezpieczenie.
Problem, że mój człowiek utknął pomiędzy piętrami. Ja się zapadłem po ziemię w pierwszej sekundzie.
Jak to iście do góry?
Schody są.
Gdzieś są, nie wiem gdzie.
Tu są, tylko ktoś mi kurczę... Aha, teraz otwarte jest.
Aha, jest włączone, wtedy działa.
Dzięki.
Okej. O, ale twój płomień!
Jak zraszacze uruchomić?
Prądem.
To na pewno. Aha, bo tu trzeba człowieka mieć, by się tam przedostać.
Mam człowieka.
Wielki ten biurowiec.
No do cholery jasnej! Panie, patrz, gdzie mam człowieka?
Co? No ty masz straszne lagi, ja nie wiem czemu. Macie jakiegoś człowieka?
Walnę go butelką.
Też.
A wiecie te face, wiesz, te do rozpoznawania twarzy widzę wszędzie.
No właśnie też widzę.
Znalazłem dyrektora! Bierzesz go?
No to chodź do dyrektora i idziemy otwierać drzwi. A tutaj ktoś spłonął.
Zanim tam dotrzemy.
Dobra, to chodź stąd, bo ten już nie żyje. Uratujemy tych, którzy jeszcze żyją.
No.
Jeszcze dwóch trzeba uratować.
Ale a ja nie mam już dużo wody. Jolo. A, spłonąłem.
Gdzie jesteś?
Na dole. Na piętrze drugim. A dyrektor ma to w dupie się najgapi.
What? Gdzie jestem?
No, dobrym miejscu.
Ja idę otworzyć tym dyrektorem. Ja nie mam wody.
No, a mi się to zaraz skończy.
Ech. Jest to mój osobisty fail. Tak to jest, tak ci się woda kurde kończy. Nic z tym nie zrobisz potem.
Z tymi resztkami.
Jestem. Nie mam nawet czym gasić, bo nic nie mam.
Padłem.
Szkoda, że nie mają żadnej fontanny przed wejściem.
Padła mi się woda. Nie no, tu woda szybko się skończyła.
Marta musi nas uratować!
Ja nie mam wody, a wszystkie wejścia płoną.
Ratuj, rowery są na zewnątrz.
To woda!
O, w sumie tak.
W tyłu budynku.
Nic to nie tak, panie. Rowerów też musi nas nie nanosić.
Co?
Nie da się nosić rowerów.
Da się, bo ukradł. Znaczy wziąłem jeden rower.
Tak, da się. Właśnie wrzuciłem rower.
Ale to i tak przegramy, bo nie mamy uratowanych ludzi.
Pieniądze trochę się zwrócą. I tak nic lepszego nie zrobimy.
Może zrezygnuję ze zlecenia.
Zajebaj, <laughs> zajebaj rowery.
Nie, to więc.
Jestem jakimś żulem, który zajebał rower.
O, to o, płonie budynek! To nikt już nie będzie potrzebował tego roweru.
Na maskę ci to fakuje ci te rowery, okej?
Tego mówiłem, że skaner jest potrzebny. Dokupić sobie ten takie gówno do odnajdowania źródeł wody i będzie łatwiej. Oho, przypadkiem masz coś wartego. <laughs>
O!
Oho!
O! Ja tylko myszka Miki.
Oglądam płomienie. Co to takie dziwne masz tu? Coś ci leci?
Co?
To jest takie kałuna.
Palę się.
No to tyle to ja wiem.
<laughs> Nie wiem, co Maksymka.
<laughs> Złodzieju!
Za człowiek oczywiście siedzący gdzieś w kosmosie, orbitujący.
Kurde, a tak fajnie otworzyłem drzwi prezesem,
Ja miałem tego prezesa, no.
żeby uratować tego drugiego człowieka, co tam siedział. A kurde, też mi się skończyła woda i...
Nie, tu tak samo. Maxa uratowałem, ale tyle.
Nawet nic nie zrobię. Siedzę tam na tym miejscu i nawet nie mogę zakończyć tego.
No może zrezygnuję z tego zlecenia, no.
No się dziwię, że dom się jeszcze nie spalił.
Może się zacięło. Jak leżymy.
O, teraz dobrze. Proszę się spalić.
Nie, daję zakończenie zlecenia.
Ale 132 jest zarobiony.
Jeżeli chodzi o prace biurowe, to nie.
To włączę inną mapę.
Ja nie jestem biurowym. Tam dam ci do wozu dwa zapasowe koła i butelkę whisky.
Na końcu najważniejsze.
No oczywiście.
Jak idziesz palić ludzi, znaczy ratować ludzi,
<laughs> Słyszałem.
to potrzebne jest whisky. Co to jest?
Ty, jak tu się wchodzi? Aha, trzeba stanąć na tym. Klucze jeszcze.
Teraz nie się robi. Ej, ty, chodzący w płomieniach! <laughs>
Czy ktoś szukał diamentów?
Ten gości se łaził w płomieniach. Ała. Weźcie mi wypuśćcie, bo wtedy człowieka.
Kopie. Gdzie nasze samochody stoją? Tam są.
Czemu to jest cały czas otwarte teraz?
No bo nacisnąłem klawisz, nie widzieliście?
Ano?
Ciągnąłeś go?
No.
To dobrze.
Ja nie znajduję ludzi.
Kurde, jeszcze z kluczami tu są.
Tak.
Ała! Leżę. Połamało mnie.
A, czyli jak przedmiotem na ten lasery dasz, to też się zalicza.
Wszędzie gdzieś na dole, ale trzeba znaleźć klucz.
A, czyli otwiera, ale zarazem...
Szukajcie klucza.
Mam jedynkę. Dwójka jest gdzieś tu jest, bo widzę trójkę.
O, to jest drugie wejście jakby. Ała.
Tam właśnie gdzieś są ludzie.
Wiem, dlatego tu idę. O, jest dwójka potrzebna, klucz.
Na podłodze, szukaj.
Wiem, gdzie jest, idę po niego.
Dobra.
Cholerna kurwa gra!
Jeżeli ktoś ma czas, to może mi pomóc, jak co.
Problem leży w tym, że co dźwigam, to mi to spada. Tak. Gdzie jesteś, Max?
To jest gdzieś niedaleko wejścia tego głównego. Zraszacz mój stoi, to będziecie wiedzieć.
O, mam jedno.
Uratuj, ja spróbuję Maxa uratować. Widzę cię.
Aż tak nie jestem odporny.
O, to.
Kurde.
Kurde, klucz jedynka jest potrzebny. Akurat wiem, ale problem leży w tym, że i kurde i tak już wody nie mam.
Są trójeczki, rozumiem.
Mi też. Może być woda.
Dlaczego nie ma w tym nic? No, umarłem. <laughs> O płomieniach! Dokupiłeś się do radaru ten znajdywacz wody?
Nie, nie zdążyłem.
Trójeczka.
O, haj. <laughs> To z basenu pewnie
Bogowie, co ja robię?
Gdzie jest nasze ciężarówki są? Tu.
Uff.
Basenu spróbuj wziąć wodę.
Nie ma znaczenia, wiesz?
O, rowery.
Dobra, Max, nic nie zrobimy. A. Aha.
O, rowery. Rowery w cholerę.
Nic nie zrobimy, nie wejdziemy już.
Jebnął mi rower!
Jebnąłeś go rowerem.
Serio, zabiło cię to.
Tak, ja ledwo stamtąd uciekłem, tam już każdy kąt się palił.
No, wiem. No, jeszcze coś tu gdzieś jest.
O, wow.
Trochę ugasiłem, ale to jest takie, no... To nie jest do gaszenia ognia. Chodź, Max, tutaj, no bo nic innego nie zrobimy. Porzucamy członka drużyny.
Paliłem się!
No niestety.
<laughs>
3. O, straty.
O, dużo hajsu nawet.
<laughs> Rowery kosztowały. <laughs> No, o, w sumie dobry pomysł.
No, myśmy te rowery zwinęli. Ale mi się wydaje, że to jest dobry pomysł na zakończenie, nie? Tak czy siak, cześć i czołem, suby, lajki, pa!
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 Pa!